Witam Państwa serdecznie. Dzisiaj naszym gościem w Poznaniu jest pan Bronisław Komorowski, prezydent.
Dzień dobry, witam wszystkich, bardzo się cieszę, że jestem w moim Poznaniu.
To w pana Poznaniu, czy to znaczy, że radni miasta, tak jak krążyły plotki, rzeczywiście przekazali panu sporą część gruntów i nieruchomości na własność?
To są decyzje w wielu miastach, w wielu gminach w Polsce.
To nie jest wbrew przepisom to, co się dzieje?
To się dzieje trochę i bez regulacji ustawowych, czego przykładem są po pierwsze narastająca siła, zwiększająca się siła różnego rodzaju ruchów obywatelskich.
Panie prezydencie, ale jakie ruchy obywatelskie? To chyba radni decydują, czy pan ma zamiar przejmować tereny wokół Poznania również?
No jeżeli są zainteresowane tym gminy sąsiednie, to należałoby sprzyjać tego rodzaju rozwiązaniom. Dzisiaj jest możliwe to na zasadzie, to jest, jednak wymaga to uzgadniania, a nie forsowania, prawda, przymuszania.
A jak pan przegra, to będzie pan musiał wszystko zwrócić, tak?
W moim przekonaniu nie ma ani takiej potrzeby, ani nie ma takiej możliwości.
Rozumiem. Ziemi i majątku nieruchomości pan nie odda, a generalnie jak pan ocenia swój majątek, swój dorobek materialny w wolnej Polsce?
Jest jednym z największych i najsensowniejszych dorobków 25-lecia wolności.
A no to nie mam więcej pytań, dziękuję.